<gasps> O! A.
A, okej, chyba się udało.
Jezu, gdzie, gdzie my jesteśmy? Czy ja słyszę mewy?
Przy moim statku. Mewy? Słyszysz mewy? Nie wiem, ja mew nie słyszę na środku oceanu.
Boże, nic nie widzę. Co? Czekaj, bo ty mi się kazałeś spakować, nawet mi nie powiedziałeś, gdzie jedziemy i kazałeś mi siedzieć cicho całą drogę.
No tak.
A! Co się dzieje? Gdzie my jesteśmy?
Na środku oceanu.
Ale jak to na środku oceanu? Czy tam był parowiec?
Normalnie, nigdy nie byłeś na środku oceanu? No tak, mój parowiec.
A tam z tyłu kto siedzi?
A to Baka Bakiewicz.
O Boże!
Wiem, ja lubię Boga.
Tak, to ja.
Już nie widzę tych wakacji, miało być tak pięknie. A jestem gdzieś na środku oceanu.
Wiecie co?
A! Z Baką Bakiewicz.
Mogę wyjść stąd.
Nie, jeszcze nie! Na razie muszę wycelować.
Zawsze chciałam latać.
Na razie muszę nas, nami tak wycelować, byśmy wylądowali na statku.
Czekaj, czy ty chcesz nas spuścić z nieba na statek?
Tak? A!
O!
Nie!
O Boże! Co się dzieje?
No, nie pykło.
Co jest? Parowiec?
No mówię ci, mój parowiec.
I ty, ty, ty mi chcesz powiedzieć, że to jest twój statek, tak?
Tak?
A jakim cudem cię było na to stać?
E, mam pieniądze.
O,
Aha!
Okej. Um,
Wiesz co?
nareszcie. Wychodzę stąd.
Powinniśmy się chyba ewakuować.
A? Moc.
wysiadamy. Radzę wysiąść.
O.
E, tak. A!
<laughs> Okej. To wyrzucamy za burtę.
Ej, zaraz, bo...
Poczekaj, zaraz coś...
Bo <laughs> mnie ze złej strony wysiadłem. Halo.
Chyba zauważyłem to.
Jeszcze to auto się kręci w wodzie, mi się to nie podoba.
Ignoruj je. Zaraz ci spuścimy drabinę, okej?
To ja może znajdę już sobie pokój jakiś fajny. Uuu. Ja
Ej no,
Dobra, już ci
wiesz co, to się tam top.
halo.
zrzucam drabinę, <laughs> Janek.
No ale nie!
Ja jak coś to top.
Drabiny się tak nie spuszcza!
A, to wsiadaj na nią. No to widzimy, tak działa drabina w naszym cudownym kraju zwanym Polska.
Okej. A! Co to jest za wyciąg?
To jest wyciąg z Cincina.
Wolałem chyba jednak nie wiedzieć.
Dobrze, dzień dobry
E.
Kurde.
wszystkim. Wi- Cicho!
Szkoda, że się nie utopił.
Dzień dobry.
Okej.
Dzień dobry wszystkim, witam na moim statku.
Mhm.
E, dzisiaj będziemy podróżować, w, stojąc w jednym miejscu na środku oceanu, bo nam się skończyło paliwo w tym statku, dlatego był tak tani.
Czy...
Bakabakiewicz, ogarnij się.
Super.
Dobrze, to wy...
Okej.
To wy sobie tutaj pójdźcie, bawcie się, ja tam przygotuję dla was pokoje, dobrze?
Aha. Ej, Bakiewicz, Baka.
Co?
Baka Bakiewicz, gdzie ty jesteś?
O, Janek! Znalazłam więzienie dla ciebie. Może cię zaprowadzę, chodź, czekaj.
A.
O, zapraszam.
To, to nie jest cela.
Idź tam. Czy, cicho! Wiem o tym, ale nazwijmy to celą. Hej. <laughs> Tak tu można tworzyć.
E,
Zostań tu.
e, ej, bo jakby... O, dzień dobry.
Dobrze.
E, ja mam pytanie.
Dobra, to chodź.
A to co, co my tu będziemy robić?
Tak?
W końcu przyjechaliśmy tu jednak na wakacje, nie?
No to będziemy mieć wakacje fajne. To będą wakacje fajne. No mamy wakacje i będziemy robić to, co się na wakacjach robi.
Jak, jak to mają być fajne wakacje, skoro jakby jesteśmy na statku, w którym nie ma paliwa, na środku oceanu
To się...
Mhm. Mhm.
i nawet nie mamy jak się z kimkolwiek skontaktować, a nasz transport kręci się na wodzie z jakimiś balonami.
Mhm. Będzie dobrze. Jakby mamy Bakę Bakiewicz posłuży nam jako paliwo. Chodź tu, Jasiu.
Jakieś turbo do ładowania.
E, to będzie twój pokój.
E,
Baka Bakiewicz, wyjdź z pokoju Janka, to pokój Janka, sio. To jest pokój Janka.
To jest... Ja tu prowadziłam dyskoteki z duchami.
Mam to gdzieś, chodź, to jest pokój Janka.
Laura. Wiesz co, zabiję cię za to, że zabrałeś mi pokój.
e,
Wiesz co, ja ci znajdę fajniejszy pokój, taki wiesz, taki...
<laughs>
wiesz,
Chodź tu!
Nie!
Baka Bakiewicz, gdzie jesteś? Idziemy. Znajdę ci świetny pokój, tam będzie dużo duchów i fajnych zabawek.
księdzu KaRo, e, trzymaj ją z daleka ode mnie.
Umrzesz.
Nie jestem księdzem, jestem diabłem, chodź tu.
E,
Tutaj jest jeszcze lepiej. Widziałam, odwiedzałam już to miejsce. No to ja się już tutaj za...
Poczekaj chwilę.
A.
Dobrze, to ten piętro jest całe twoje, ty możesz robić co chcesz.
Uuu.
Hmm.
a y, możesz tutaj przyjść na chwilę?
Jasne, już idę.
Cokolwiek. E, ja mam pytanie, bo tutaj chyba miał być barek jakiś, nie?
Jestem. Jakiś problem?
Mini bar, a nie ma tutaj żadnego picia, ani whisky czy coś.
Był.
Ja bym może chciał skosztować czy coś.
Jakby... Ludzie, którzy uciekali z tego statku, zabrali chyba wszystko. No.
Ej, a tutaj nie możemy organizować jakiejś zabawy? Na przykład jakiegoś party czy coś?
Proszę pana, proszę pana, mam pytanie.
Oraz czy masz zasięg w telefonie?
Proszę pana, proszę pana.
Czego? Czego wchodzisz do...
Czy mogę...
Czemu wchodzisz do pokoju Janka?
Czy mogę się rozpakować?
Jakby tak w swoim pokoju, przy bardzo. Ale bez grobów i lalek, jasne?
Idę. Janek, spłoniesz!
Co ty robisz?
Co?
<laughs>
Wyjdź stąd!
Wychodzę.
Masz... Gdzie ty idziesz?
O!
Wychodź stąd!
Hej!
Debilu!
<laughs>
Ogarnij się za mną! Za mną, tutaj! Tutaj, tam jest twój pokój.
Słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
E, mam e, dla pana sprawę. Osoba X była niegrzeczna. E, chciałbym, by użył pan e, czegoś bardzo przyjemnego.
Mhm.
To jest moja najbardziej skuteczna broń, którą mam.
A, a, a to nie jest przypadkiem jakaś rura, która jest ważna w tym statku? Czy coś? Do jakiegoś... Do zaworów, czy coś?
Ważna? Słucham, nie. Spokojnie. Ona jest tutaj niepotrzebna totalnie. Nie wyjąłem jej z żadnego dopływu gazu czy coś.
Gdzie, gdzie, gdzie ma pokój osoba X?
I teraz, a jeszcze jedna rzecz, i teraz, i jakby jedna rzecz, teraz wcale nie ma, jakby nie, dopiero wtedy, nie możesz używać tej rury, dopóki nie wejdzie ci do pokoju, dobrze?
A, czyli to jest taka na wszelki wypadek, tak?
Taka zasada. Tak samo obrona.
Czemu pan ma całe białe oczy?
Nie mam białych oczu.
Okej. Może są to jakieś atrakcje, czy coś? W końcu to są jednak wakacje, nie?
Atrakcje. Jakby atrakcje organizujecie sami, jakby, jakby stary. Jakby kupiłem ten statek.
E...
Był tani.
Ty kupiłeś statek bez żadnego wyposażenia.
Tak. A i bez rury.
Dobrze, proszę pana, ale to, to chyba... Ale to jak my mamy tu przeżyć wakacje?
Nie masz wyboru. Musisz, musisz tutaj przeżyć albo umrzesz, jakby. Nie masz wyboru, jakby nie wrócisz stąd do domu.
Ech.
Jesteśmy tysiąc dwieście kilometrów od jakiejkolwiek cywilizacji.
Mhm. A na pewno nie ma żadnego kontaktu z cywilizacją, czy cokolwiek, jakiegoś łącza?
Chwilę sprawdzę sobie, przypomnę. Hmm. E, nie ma.
E, co, co tam się dzieje z tyłu?
O mat. Kurwa mać, Blanka Bakiewicz, kurwa, znowu.
Była moja dyskoteka!
Czego?
E,
Idź sobie do swojego pokoju.
Mogę tutaj usiąść?
Proszę do swojego pokoju.
Będę grzecznie czekać.
Proszę.
Jezu, myślisz, że będę się tego bała? <laughs> Masz rację.
to są te alkohole?
Nie. Ludzie się ewakuowali z tego statku, wszystko zebrali.
Hej.
Zanim zapytasz, ewakuowali z powodu tego, że się skończyło jakieś paliwo, nie wiem, czym się napędza ten gówniany statek. To, że się skończył węgiel, to e, musiał, musiał to zostać i miał jakieś...
Aha.
Statek podobno miał jeszcze jakieś uszkodzenie, więc musiał tu zostać i nie dało się już go naprawić, ani zabrać na ląd.
Czyli rozumiem, że ten statek już miał jedną kraksę, tak?
Niekoniecznie kraksę, niedociągnięcie.
Dobrze, a są tu chociaż jakieś atrakcje, że mógł coś porobić, jak nie ma alkoholu?
Czyli dacie jedną atrakcję jest alkohol, z tego co widzę, tak?
No a co innego może być atrakcją?
No nie wiem, Baka Bakiewicz.
To jest atrakcja, ale chyba turystyczna. Ale ja potrzebuję czegoś do zabawy, żeby czas sobie umilić czy coś.
Masz cincina!
A w sumie to nie głupi pomysł.
O.
Bakiewicz, Baka, gdzie jesteś?
Ja?
Tak.
W moim ustronnym miejscu.
W sumie wszyscy chodźmy tutaj, zapraszam wszystkich na górę.
O, ster. E, to chyba nie za dobrze skakać z balkonu.
Zostaw ster! Nie, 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 zostaw to. Nic tam już.
A tu...
Idźcie się bawić w Romeo i Julię czy coś.
Je...
Nie, ja tam idę kierować nasz piękny statek.
E, Baka,
No.
co ty robisz?
E, nic. E... <laughs>
Jeszcze raz spadłem z tego statku, wolę drugi raz tego nie przeżywać. Co się dzieje?
Nie.
Ej, panie, panie!
Utk- utknęłam w ziemi.
Co to, co to było?
Nie, nic takiego. Proszę nie zwracać na to uwagi.
Może...
A jakaś mała fala,
Może...
Nie, wszyscy do...
tak?
Tak, tak, proszę do swoich kabin. Baka Bakiewicz, Janek Jankiewicz do swojej...
Może dla bezpieczeństwa skoczę stąd.
Do swojej... Nie! Do swojej kabiny, proszę.
Ale ja utknęłam.
To nie brzmi jak mój problem, iść do swojej kabiny. Idźcie do, idźcie do swojej kabiny, to będzie najbezpieczniej.
Janek,
Co?
Do swoich miejsc tam, które wam przydzieliłem.
Co, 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 co?
chodź za mną, chodź za mną. Chodź tu, chodź tu.
No.
Zamknij się.
O, jacht.
Bo, bo nas będzie kiwać. To jakiś dziwny. Sądzisz?
Twoje ruchy wyglądały... Twoje ruchy są bardzo niepokojące.
Ja, ja nie wiem, ja nie wiem, co się dzieje.
Na pewno jesteś albo trzeźwa, albo z pełna rozumu.
To on coś robi.
<laughs> Co się dzieje?
Nie słyszysz tego? Coś się dzieje. O nie, opuścił nas, zobacz.
Ej! Ej! Co on robi? Ej, czy, czy on właśnie wyszedł z tego statku?
No.
O!
Baka! <laughs> Koleś, a ty co robisz?
On.
Co, co ty wypra...
On chce mnie zabić!
Nie dziwię mu się, ale...
Ja zabić? Nie.
<laughs> Ale nie rób tego.
Ja nikogo nie chcę zabić. Czemu nie?
To miały być chyba wakacje, tak?
Są wakacje dla mnie.
Janek, obserwuj. Bądź snajperem.
Aha.
A, i, um.
O hej!
To fajnym snajperem bez
Cześć.
Mogę tu wejść?
snajperki.
A! Wiesz co, on jest może taki trochę agresywny. Może stąd odejdę.
On to zawsze musi coś zrobić. Tak samo było w barze.
Janek.
Ej, mam jedno pytanie, tak samo było w barze. Czy w barze też płynąłeś Titanikiem?
Możliwe, no nie wiem, co tam podałeś do tych drinków. Szczególnie, że później mnie zmusiłeś do tańca w niefajnych miejscach.
Myślałem, że ci się podobało. Tak, i taki uśmiechnięty byłeś.
Ba- baka...
Za tobą.
O! Jak ty się tutaj dostałaś?
A, o Jezu, on strzela!
Ej, co jest? No koleś!
Uciekaj! Mam w domu zapasową broń!
Zi- Ziomusiu mój najlepszy, czemu do mnie strzelasz?
Zawsze ją trzymam przy sobie w gaciach.
Czekaj, co, co, co ty masz w gaciach?
Nudzi mi się.
Zawsze trzymam zapasową broń.
A.
Mm, tak. Pozwól, że ci przedstawię mojego faworyta. To dla ciebie.
O.
Wzią- Masz to?
Tak, tak, tak.
Idziemy z nim walczyć. Oj, e, wybacz.
Co się dzieje z tym statkiem?
E, nic, no, znaczy tak troszeczkę może. O nie, on strzela! Uważaj!
Gdzie?
Uważaj!
Ja sam sobie kurde pływam. Co ma być, przyjacielu?
No to chodź na statek, wróć. To po czemu, po co uciekasz?
Nie, nie, nie uciekam. Zresztą skały, ja po prostu pływam. Lub chcę stać moją, e, mój jacht, który kupiłem.
A, to może, to może rzeczywiście on jest miły.
Widzisz, jaki jestem miły.
Rozbiję mu szybę. Za to, że nas straszy.
O ty, jak mogłaś, zabiję cię.
O nie! Dobra, Janek, pilnuj się.
Poczekaj, czy ja mam wrażenie, czy my jesteśmy bliżej tego kręcącego się w wodzie auta?
Um,
Pewnie to tylko zjawisko jakieś tam, e, iluzja optyczna.
tak.
Gdzie ty jesteś? Baka Bakiewicz.
Tak.
Baka.
Na dole. Przecież ci pokazałam drzwi, otworzyłam ci. Myślałam, że wszedłeś. Przejdź tym korytarzem, którym wszedłeś.
Okej, idę, jestem w tym białym korytarzu.
Mój.
Ej, co, co to się, co tu się stało?
Hmm.
Ej, bo jakby korytarz jest zalany wodą.
Jak to?
Ej, kurde.
To on wszystko zrobił!
Ej, ten poziom wody się powiększa. Co się dzieje? Ten statek rzeczywiście jest przekrzywiony. On się topi!
Mówiłam, Janek, że coś się topi. A ty oczywiście, nie no skąd? No właśnie.
Jakby mówię, nic się nie, mówiłem, nic się nie dzieje. Tylko wasze to złudzenie optyczne. Jakby woda się po prostu powiększyła i on się nie topi, po prostu wody jest więcej. Jakby, jak on płynie zbyt daleko, to mu się wydaje, że bo jakby on powinien być cały czas na płaskiej powierzchni, ale on jest płaskoziemcą i mu się wydaje, że jakby, że jest płaskoziemcą i cały czas płynie w tym samym kierunku.
Aha.
Sam jesteś płaskoziemcą.
A, a jak...
Nie wciskaj mu kitu, zostaw go.
Cul mordę! A jak, a jak okrąża ziemię, tak? To wtedy jakby on się wykrzywia tak jakby. Wiesz co? Raz było tak, że płynął do góry nogami.
E, możesz tu podpłynąć?
Chodź, podpłynę pod ciebie. Jasne, już mu, już płynę.
Nie!
<laughs> Siadaj, stary.
Ej, ej, chodź tu szybko! Zostawiamy ją!
<laughs> Siadaj się, stary.
Nie!
Nie!
Dlaczego?
<laughs>
Janek, myślałam, że się przyjaźnimy.
Daj mi jakąś pomocną dłoń!
Stary. <laughs> O nie! Nie mogę!
<laughs> Janek, myślisz, że przeżyjesz?
Nie!
Za to, co zrobiłeś!
<laughs>
Umrzesz!
O Boże.
Ale jednak tobie nie wybaczę.
Mam pomysł.
Nie wiem, co się stało, ale...
A! A.
O nie. Ja, udało, udało ci się wejść.
Jest!
Haha! Nie tak szybko!
Nie!
Nie pozbędziesz się mnie.
Nie! Ja was tu zostawiam! A poza tym ciebie, to ty żeś mnie wpakował w to.
Ja ci chciałem dać spokojne wakacje, ale to nie moja wina, to Baka Bakiewicz wszystko zepsuła, jak zwykle.
To zostawiamy ją.
Tak. Tylko, tylko ty umiesz kierować, więc odsuń się, okej?
Ała!
Głupi jak.
Baka, ogarnij downa!
O Boże. Ej, jakby...
Baka, serio, Boże. Posłuchajcie mnie teraz wszyscy. Logiczną opcją w tej sytuacji byłoby jakby, nie wiem, współpracować, szczególnie, że ten statek jakby topi się, a moja, mój jacht utknął.
Aha. Że?
Lepszym wyjściem będzie dopłynąć tym samochodem, którym wyjechaliśmy do domu.
O Jezu.
Baka Bakiewicz, chodź tu w ogóle. Musimy pogadać.
Chcesz mnie zabić?
Tak.
Oczywiście.
Chodź teraz tam. Za mną. Janku Jankiewicz, Baka Bakiewicz.
Mhm.
Za mną. Powiedziałem za mną.
Y, a, okej. No nie strzelaj do mnie. Na fajna dupa. Widzisz to? Jak kurczak biegnie. E, <laughs> czemu to wszystko jest w krwi?
Ała!
No nie wiem, ty mi powiedz. Kurde, strzela do nas.
Ale ja tak nie strzelałam.
Strzelałaś do nas, kurde, z rakiet i co? I mówisz, czemu to jest we krwi?
O.
Ale to jest... Ale...
O, jest telewizor.
No dobra, nieważne.
Ja. Wypad.
Ała!
No. Ja, to wypad, powiedziałem, spadnij.
No nie no.
Baka Bakiewicz powiedziałem.
Ej!
Już powiedziałem Baka Bakiewicz, do wody.
Okej, ale tu chyba umrzesz prędzej.
O!
O, zjeżdża, zjeżdża, zjeżdża.
O! Czekajcie. Popchnijcie trochę jacht od przodu. Bakiewicz, pomóż trochę. O, brawo Janek.
Idę do góry.
Dobra. Ugh.
Strony.
O, super.
I teraz on ucieknie, zobaczysz.
Nie ucieknę. <laughs> Żadne sprawy.
No nie, nie. Co się dzieje?
Jezu. O!
Jezu.
Uuu.
Co, oni się rozwala? Tak na pół?
Tak, na pół, jak Titanic.
Podpłyń tutaj.
Zaraz. To jest takie ładne, Boże, jak to ładnie tonie.
Ej, chodź, bo my nie zdążymy wejść na ten jacht.
No wiem.
Okej, już, już, już odpływam.
<laughs>
Już
Nie.
Ej, no weź, on jest niemiły.
podpływam. Przepójcie.
Nie.
A!
<laughs>
Spadł.
Nie! Jak ja mam tam wejść?
Nie.
Nie.
Jest!
O, dobrze! Brawo,
O!
O.
płyniemy teraz. Zajmijcie miejsca, <laughs> żeby
Nie, nie, nie! Spadam!
<laughs>
Pomocy! Janek!
Wisimy!
Nie! Ale nie mnie!
Nie!
I tak oto nasza historia się zakończy.
Janek, ty gnoju!
Ale nie mnie!
I tak oto nasza...